Nazywam się Karolina Cecot, ukończyłam Akademię Sztuk Pięknych w Łodzi, a jeśli chodzi o sztukę, zajmuję się wszystkim, czym mogę. Tatuażem, ilustracją, grafiką, ceramiką też, wszystkim. W Ikikacie pokazuję serię swoich kolaży i rysunków, które powstały w okresie pandemii. Są one związane z tym, co się działo u mnie i z tym, co się działo na świecie, wokół. I jest to po prostu zilustrowanie tych wszystkich emocji, rzeczy, wydarzeń. Praca, obok której stoję, jest zgłoszona, znaczy jest jedną z prac, które prawdopodobnie są zgłoszone do prokuratury przez Ordo Iuris, które wszyscy ubóstwiamy, ze względu na płonący kościół. <laughs> I tak, no. <laughs> Obraz. Praca. Zielony. Historia. Komunikacja. Zdanie. Krzyk. Spokoju. Siebie. Jest dobrze. Dobrze. <laughs>